Także witam Was, tutaj F S. Dzisiaj jesteśmy na serii Małe Gospodarstwo i Spółka. Tutaj sobie ostatnie siewy, kupiłem sobie nową ta, talerzówko, uprawowy siewnik. I jedziemy sobie z dzisiaj sobie z siewami tego, bronowaniem T Z, Zetora sprzedałem, Johnnego odkupiłem. M T Z Matura po Zetorze, jak widzicie. Brony kupiłem. I sobie teraz ogarniamy temat siewów w rzepaku. Wiecie, że my nie gramy sobie na sezon, wszystko siejemy od razu po uprawie. I jeszcze w tym odcinku sobie kupimy chyba i kupimy sobie siewnik do kukurydzy. Sadzarkę mam do szałaja. Będziemy sobie, ziemniaki będą tam, tak jak jest trzynastka, to tam mam odtalerzowane ładnie. Tam sobie testowałem, jeszcze nie, nie testowałem tego, tylko sobie testowałem Zetora jeszcze, co tam robiłem Zetorem. Tam, o, tu widzicie, jest tak, tak, taki trójkąt wytalerzowany. O. Dobra, jedziemy jeszcze tam, z tamtej strony zostało mi posiać. Zobaczymy, bo testuję y, moje nowe słuchawki i mikrofon z mikrofonem. I testuję głos, głośność. Zobaczymy, czy lepiej będzie je słychać, czy, czy gorzej. To o to chodzi, że o to chodziło, żeby lepiej mnie było słychać. I dlatego też jedziemy sobie z tematem. W polu sobie wziąłem do tego John Deere'a, M T Z dzisiaj. I zobaczymy, czy się coś polepszy. Mam jeden odcinek nagrany jeszcze mm, przed y, słuchawkami, jeszcze bez słuchawek i jeden teraz nagrywam y, z słuchawkami. I dlatego też, o, już ziemniaki jak widzicie wykopane. Nie nagrywałem, bo po co? Jak, jak, jak widzicie, szybko idzie. Ile jest ziemniaków? Prawie cała ta zielona przyczepa pierwsza. Ta taka, jak, jak są te dwie duże, to ta pierwsza to zawsze jeździ jako pierwsza na przodzie. To ta jest, to jest prawie pełna. Pół tony brakuje, coś około, coś takiego, żeby była pełna.
Opuszczamy i talerzujemy dalej. Widzicie, z talerzówką będzie le- lepiej po prostu. Tu, bo można sobie talerzować i siać, nie trzeba tego talerzować, potem siewnikiem latać albo coś takiego. Talerzówka po prostu będzie lepszy efekt. Efekt posiewny będzie lepszy. Jak, jak, jak widać. Efekt posiewny będzie lepszy. I w dół jedziemy. My kolejny, kolejny przejazd. Dzisiaj testujemy sobie też trochę lepszy zestaw. No, ustawiłem tak, że dziewiętnaście na godzinę jedziemy sobie. Jest sobie całym zestawem. To może jechać do dwudziestu dwóch na godzinę, do dwudziestu trzech. Coś takiego na godzinę. No nie, bronów dwadzieścia trzy. To po-, powinno jechać sobie y, dwadzieścia dwa max. Ale ja-, jakby ten podczepił samą talerzówkę, na przykład pod kukurydzę, jak jest zawsze uprawa, no rozrzutnik, obornik i na to ten y, talerzowanie. I teraz dwa sezony będzie bezorkowo szło, żeby trochę też zobaczyć, czy bezorkowo się bardziej opłaca. Pług oczywiście jest, nie sprzedany, nie sprzedaję na razie. Zostawiam też jeszcze sto pięćdziesiąt koni jest pod maską tego jelenia. Pług też pewnie będę wymieniał, może, no ale teraz bardziej się zagłębiłem w kwestii siewów, zestawy siewne, zestawy kuk-, pod kukurydzę powolutku ogarniamy. Jak widzicie, taki zestaw, taki jeleń, czy wszystko kosztowało około stu tysięcy, tak tak liczyłem i tak kupowałem. I no i około sto tysięcy poszło na, na ciągnik i, i, i siewny zestaw, nawet chyba ponad, ponad sto tysięcy poszło. Bo, bo dziewięćdziesiąt to, czy, no ponad sto tysięcy poszło na taki zestawik. I on się na razie, ja, ja, jak tak testuję, jak, jak widzicie, tam całe pole posiałem. Więc mnie nie wszystko posiane, tylko to zostało. Widzicie, tu mam sobie dojazd, drugą wjazd. Zaraz zaczniemy T Z-a. Tam na D Z będziemy dwadzieścia trzy z bronami sobie latać. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
A miniaturkę też chcę sobie trochę jakąś taką inniejszą zobacz, zrobić. A, czekajcie, nie, nie włączyłem ze zestawu. O, wyłączyłem. V i w dół i teraz powinno siać. Tak, teraz tak. Tak malutki taki klinik zestaw. I tak, dwa pola rzepaku, dwa pola pszenicy i dwa rzepaku. I dwa jęczmienia. I taki zestaw mamy full. No i jedno pole będzie kukurydzy, jedyneczka nasza. Dzierżawa. Słuchajcie, zrobimy sobie jaką fotę. O, góry, B. I po siewach. To wszystkie pola posiane. Jednego nie odpinam. Bo teraz będziemy jeździć z M T Z-em bardziej. O, jak, jak widzicie, M T Z. Kolejny nowy nabytek. O proszę. I tu mamy my po Zetorze, bo mi się na-, podobał. On z tym. Zobaczymy, jak to nagrywa. siedem minut odcinka. Już jedziemy bronować, zobaczymy i później jeszcze sobie nie kupimy yy, krownik do kukurydzy. Jak widzicie, kupiłem sobie zestaw, bo o, bo mam po talerzowaniu jest ściernisko i, i testujemy sobie trochę tego M T Z-a. O. Zobaczymy, czy jak, jak będzie szło, czy opłaca się to po, po prostu tu przerzucić, czy, czy, czy od razu, ile wyciągniemy? Zobaczmy. Ile pojedziemy? jeden, jeden, dwa i dwadzieścia trzy powinienem być na spokojnie. No, dwadzieścia trzy na spokojnie. I tak szybko z bronami jak polatamy. O, widzicie, jak ładnie teren będzie uprawiony. Bo taką uprawę mi bardzo chodziło, żeby też trochę to ten. No widzicie? O to bardzo chodziło. Idziemy sobie bronować tak, takim sposobem.
Tak sobie zrobimy flot, fotkę. O, proszę bardzo. Fotki robimy, no żeby mieć jakąś, jakieś miniaturki. I brony piątki. Zestaw pięciometrowy, coś około, coś takiego. I idzie luks. Nie bronujemy w ósemkę, bo, bo mi się to nie opłaca. Widzicie, M T Z z bronami będzie dobrze niż Szołaj albo Johnny. To M T Z do bron będzie luks. Ja sobie trochę słuchawki podgłośnie. O, teraz będzie lepiej. Może nie, bo tak może mnie nie będzie słychać. Ciszmy sobie. O, teraz powinno mnie słychać. I widzicie, M T Z sobie z tymi bronami ma na luzaka idzie. To jest tak, o. Zobaczę, która fotka będzie naj-, najładniejsza. Zobaczymy, w jakiej minucie skończymy. Ja, ja, jak taki trochę późniejszej, to sobie ten. To w tym odcinku sobie ten. Ym, nie, nie, nie pojedziemy potem nabytek. Ale z bronami ta, tak szybko, jakby o to chodzi, tylko żeby było takie samo ściernisko, żeby nie było tego, by było, było normalnie, żeby to trochę. Bo ja przecież, ja mam na młodzie talerzowałem, że po prostu jest zakultywatrowane, tylko to jest ściernisko. A, a ja zrobiłem.
Czekaj, spokojnie.
Nie mam czasu. Po odcinku. I
Nie po odcinku nie mogę, ja skończyłam.
zero. No i żeby o to chodzi, o to chodzi, żeby to przebronować pięknie tym M T Z-em. O, idzie dalej. To się trzy ciągnie i na easy ma. Da, więcej już nie można zaciągnąć. Więc no, bronowanie też jest szybkie, komfortowe i wszystkie pola pod kukurydzę będziemy to pewnie bronować i też M T Z-em, żeby było lżej. Bo M T Z też musi mie-, mieć jakieś roboty. Pewnie nie będzie gdzie tam siewy i potem będzie pewnie, później będzie pewnie bronowanie.
Później będzie pewnie zawsze ym, to takie no, bro-, ubronowanie po uprawa.
Dzięki.
Uprawa kukurydzę to będzie najlepszy sposób na odcinki. My to jakoś zorganizuję. Zobacz. To po tym jeszcze bronem nami przelatać. To talerzówce zawsze przed siewami. To takie ściernisko, jak będzie, to, to siewy będą dobre. M T Z, Johnny'ego, jak, jak widzicie, po prostu gospodarstwo się rozwija. Nowe, nowy ciągnik, tur,
Nie jestem
ale nowy John Deere jest odkupiony, nowy siewnik, nowe brony, tur, takie zestawy.
Pan.
Po prostu ta, takie wiecie, o to mi chodziło, żeby tylko zestawy takie z, tylko zyskać. Chodzi mi tylko widzowie, żeby po prostu tylko, no na razie się bajecznie wszystkie te moje maszyny prezentują. Bronowania więcej nie ma, to było tylko pod kukurydzę. No i jak widzicie, M T Z ładnie się po prostu prezentuje tym turem. Tylko do M T Z mi najbardziej pasował ten tur jakiś. Się ładnie prezentuje z nim, jak, jak widzicie. Bo chciałem bardziej do ten, do John Deere albo Szałaja, ale tak wyszło, że po prostu nie było jak. Po prostu do Szałaja nie ma takiej konfiguracji, do John Deere'a jest, ale też nie, za bardzo nie chciałem. Tylko, tylko najbardziej mi się czym też, tylko tak to M T Z został, to, to M T Z wygląda bajecznie sobie z tym turem. Skręcamy sobie na taką ala drugą. Tu stoi kopaczka, o. I sobie wjeżdżamy i sobie te, te brony trzeba odstawić. I V. I te taczki spowolnienie. O, niech stoją te brony sobie tutaj. Teraz, teraz sobie jedziemy do, do Gromy i kupimy sobie, no, Nowy, y, po prostu nowy siewnik, siewnik do kukurydzy. Pojedziemy się tak sobie. Też. No po prostu i trochę sobie posiejemy tej kukurydzy. Bo ziemniaków nie, to jest sobie trochę posiejemy, później sobie dokończymy siewy i sadzenie ziemniaków. Jedziemy potem nabytek, a i właśnie która jest minuta? piętnasta, szesnasta już jest w sumie. I chyba, i chyba zdążymy trochę posadzić. No to w następnym odcinku sobie byśmy dokończyli. I byśmy ten. I później byśmy wzięli się za siebie kukurydzy. Policja to zawsze stoi u agro, w agromie, nie wiem dlaczego, bo tu worki.
No bo zawsze stoi, nie?
No, zawsze. Kupmy sobie siewniki, sadzarki i rał. Można sobie do M T Z kupić. Co to? Takie coś do M T Z, ile to ma? trzy trzydzieści. To ma cztery i pół. No to by to za duże, tak na naszą uprawę. To by było, dało radę. To ma cztery, no też ma, ma cztery i pół. A to też jest do ziemniaków, tak? Nie, szkoda. Żeby też było do ziemniaków, to by też było fajne, ale dobra, weźmy sobie, weźmy sobie ile wchodzi. Hmm, nie wiem, czy M T Z by dał radę. Ale we-, weźmy sobie coś lepszego. Zobaczmy, ile jest można jest maksymalna prędkość. Weźcie. No i trzydzieści koła, widzicie, kolejna, kolejny zakup dokonany. W sumie jak będzie się prezentował z M T Z-em, ten czasem nie do niego będzie. Nie wiem, coś nie za dużo, czekajcie. O, po rozłożeniu to jest takie szerokie. Ładnie się prezentuje w sumie chyba. Czekaj, to nasiona weźmiemy. Tu mamy no czterdzieści. No i o to chodzi, że, że taki zestaw M T Z po prostu będzie bardziej na tej kukurydzy chodził. Zawsze jeździł. A, a, a jak nie będzie dawał rady, to się po prostu tak się tak to weźmie. No to przecież jest John Deere, więc A jak nie, to jeszcze można do M T Z łyżkę dorzucać jakiś. I siać. Łyżkę ziemniaki, kukurydzę. I to już M T Z nie będzie potrzebny, chyba. Zrobimy go się na podwórko. Ja, ja, jak widzicie, może będziemy żoną siać. Więc też trochę się trzeba tymi innymi małymi tymi. Opuśćmy. I mam tutaj... Mam tutaj... Mm, ile mam w sadzarce? sto, sto pięćdziesiąt kilo. Mm, sto pięćdziesiąt kilo mam. Mm. No i jedziemy. Tu sobie. Jedziemy sobie z tą, tym pół sadzarki. Przeła, jak w sumie tak, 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 tak wszystkie silniki jeżdżą. O, widzicie, taki, taką iskrę zrobiłem. No, ziemniaków taki, widzicie, taki wyżyn. Teraz zrobimy tak, żeby było się łatwo wjechać. No tutaj też, żeby był po prostu. Ym, widzicie, trochę krzywo one idą. No to żeby był taki odstęp, o to mi chodzi. Bo nie, to żeby się łatwiej po prostu pryskało. Bo przeciągów nie będziemy robić. Żeby łatwiejszy dojazd. To chodzi. A dużo, dużo nie będziemy tutaj dawać. Całą sadzareczkę tylko posadzimy i to wszystko, pół tej sadzarki tylko. To co ma, ma sadzarkę tylko puści, posadzimy. To wszystko. To na odcinku i na następnym sobie będziemy kontynuować i siewy kukurydzy będą. Ale no, o, sadzenie jest jak ta lala. I dlatego też sobie może trochę podgłośnię.
O, jedziemy. Jak, jak widzicie, ziemniaków zrobimy tylko taką, no, kreseczkę, tylko taki, no. Tylko tak, no, niedużo, nie, nie mało. A tu tylko chodzi, żeby tylko były, tak, no, na te. Mm, to tylko żeby było. I mamy dwadzieścia dwie minuty. I zobaczmy, ile mamy. siedemdziesiąt jeden kilo. Zawróćmy. Zobaczmy, jak, jak mikrofon się sprawdzi. To chyba byłoby na, na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się. Do następnego.